Dzień dobry, kochani, w dzisiejszym vlogu będzie się bardzo dużo działo. Na wstępie powiem Wam jedną rzecz. Dziś omówimy wyniki badań. Jeśli dobrze pamiętam, to badanie się nazywało O A T i C S A, ale nie jestem w stanie sobie, nie jestem w stanie tego przysiąc na sto procent, ale to są badania, które były robione pięć lat temu w przychodni Vega Medica. One były wysyłane do Stanów i po miesiącu dostaliśmy wyniki. Co się dalej działo? Ja Wam to dzisiaj wszystko opowiem. Na pewno będziemy to omawiać na samym końcu tego vloga, a teraz słuchajcie, ja właśnie wysuszyłam włosy, idę się malować. Będę sprzątać dzisiaj ten pokój, koniecznie go muszę posprzątać. Będziecie mi w tym może towarzyszyć, może nie, nie wiem, ale teraz idziemy do dziecka i jedziemy na terapię, na integrację sensoryczną, a później zabiorę Was w miejsce, w którym ja będę pierwszy raz i opowiem Wam o moim, o mojej pasji. Ok? Dajcie mi się teraz umalować i jedziemy. Słyszycie to? Piotruś jest z tyłu i on mówi, że on chce spać. Nie ma mowy, jedziemy. Słuchajcie, już zeszłam, ustawię sobie tutaj sam ten, ten telefon i teraz tak, wstawiamy zmywarkę i jedziemy, no nie ma czasu. Najgorszy dramat to jest to, że jedziemy sam autobusem. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Ok? Słuchajcie, ok, jesteśmy już na przystanku, jest głośno, jest Piotr, Piotrek jest tutaj, a tu mam, jak widać, ciasto w ręku, które wiozę kobiecie, znaczy pani, która już któryś raz pomogła, Piotr, pomogła Piotrusiowi. Także dzisiaj jestem specjalistą od wszystkiego, ale pokażę Wam Piotra, poczekajcie. Strasznie mi się ręka trzęsie, powiem Wam szczerze. Piotruniu, co robisz? Dobrze, czekamy na autobus i jedziemy. Mam nadzieję, że ciasto dojedzie w całości. Piotr? Dobra, słuchajcie, dojechaliśmy do ośrodka z y, przygodą. Piotr się przewrócił na ulicy. Y, płakał oczywiście strasznie. No i co, jak Piotr się przewrócił, to ja też poleciałam i ciasto też poleciało i z ciasta się stało. O. Znaczy ciasto jest całe, ale pudełko, pudełko niestety nie przeżyło. Y, Zaraz Wam powiem, co takiego się dzieje, że jeździmy tymi autobusami, tym metrem i, i Boże, no masakra. Dzisiaj wyjątkowo trafiliśmy na wspaniałych ludzi, którzy widzieli, że coś jest nie tak, że dziecko potrzebuje pomocy i, i ludzie nam pomagali, ale nie zawsze tak jest. Dam tylko to ciasto w tym postrzępionym pudełku i tej pani, która zaraz po niej przyjdzie, i pogadamy i Wam powiem, co, co się dzieje takiego. Dlaczego się musimy męczyć komunikacją. Słuchajcie, opowiem Wam, co dokładnie się stało. To, to było całkiem inaczej, ale mi wstyd. Ale muszę Was prosić o pomoc i o poradę. Zastanówmy się razem, co zrobić. Piotruś ostatnio ma takie stymulacje, że, że jak idzie ze mną ulicą, to stawia, stawia jakoś tak nóżki, że one mają stać równo, a jak mu się coś nie spodoba, to potrafi się wyrwać i cofnąć parę metrów, żeby pójść tak, jak on chce, z powrotem. I tak zrobił właśnie tutaj na ruchliwej ulicy, przy rondzie O N Z w Warszawie. Jak nie wiecie, gdzie to jest, bo jesteście spoza Warszawy, to zobaczcie sobie w internecie. Wyrwał się, słuchajcie, i poleciał na ulicę ruchliwą. Ja poleciałam za nim. Miałam to ciasto w rękach, pal licho to ciasto, ale polecia-, poleciałam za nim i w ostatniej chwili go wyciągnęłam spod, dosłownie sprzed machy samochodu, który mógł go potrącić. W ostatniej chwili pociągnęłam go z całej siły za bluzkę. Mogłam mu rozerwać bluzkę. Chuj z tym, za przeproszeniem, ale dziecko najważniejsze, że wyszło z tego cało. Samochód go nie potrącił, bo ja go z całej siły pociągnęłam. Yy. I teraz wam powiem o dramacie, którym, który mam i który muszę rozwiązać. Jeżdżę dwudziestotrzyletnią Zafirą, Oplem, Oplem Zafira. Przynajmniej jeździłam do zeszłego roku, do grudnia. I ten, i ten w tej Zafirze się zepsuło sprzęgło. Jak poszło sprzęgło, to i skrzynia biegów i wszystko tam poszło. Koszt naprawy tysiąc złotych. Ja stanę na rzęsach, nie wiem, co ja zrobię teraz, żeby ten samochód naprawić, bo jazda z dzieckiem autystycznym, metrem, czy autobusem, czy wszystkim. Dobrze, jeszcze to ujdzie, ale on ma zachowania na ulicy takie nieprzewidywalne, tak nieobliczalne, że ja po prostu się o niego boję, więc muszę zdziałać coś z tym samochodem. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale muszę go naprawić. No a teraz muszę się uspokoić, bo mogłam dzieciaka stracić. No jasne. Widzicie, jaki jest instynkt matki? Matka to zawsze przewidzi, co może się stać, kurde. I, i, i za to dziękuję Bogu, że wymyślił coś takiego, że yy, ta myśl, co może się stać, u mnie działa wcześniej.
I już nie, nie raz, nie raz to zadziałało i nie raz go uratowało w tych zachowaniach autystycznych. Słuchajcie, hmm, chciałam wam jeszcze powiedzieć o czymś, co, co mnie cieszy, ale nie, nie wiem, czy ja mam dzisiaj na to, na to siłę. No, chciałam was zabrać w miejsce, w które sama pójdę pierwszy raz. No, w sumie jesteśmy niedaleko tego miejsca, mam nadzieję, że je znajdę. I wam pokażę, czym ja się interesuję jeszcze tak w czasie, kiedy mam wolny. No, czyli w nocy, no. Piotr jest teraz na integracji sensorycznej, ja się uspokajam tutaj w poczekalni. I no, dzisiaj we vlogu będzie się działo. Ja muszę z wami po, po, poruszyć kilka tematów. Ostatnim będzie leczenie biomedyczne i będą te wyniki badań, tego badania, które zrobiliśmy. Zostańcie ze mną. Ja was, ja was, ja was nie proszę, ja po prostu sobie myślę, że jak ja coś wiem, to ja, to ja się z wami dzielę. Dzisiaj potrzebuję ja pomocy i nie chcę, żeby to jakoś szantażem zabrzmiało, ale po prostu no usiądziemy i sobie pomyślimy, ok?
Mm, no, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get how I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you always flaunt. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. You taste so sweet, I can't help myself.
Piotruś, pokaż się.
You like candy, you like liquid honey.
Piotruś.
Oh, ah,
I, i idziemy do domku. Chodź. Chodź do domku, kochanie. Chodź.
taste it.
Chyba już nigdy nie odzyskam wózka.
You done to me now. You got a body like a model. You got a body that you always want.
Słuchajcie, po tej sytuacji wracamy do domu, nigdzie nie jedziemy, nigdzie, od razu do domu. Już praktycznie jesteśmy na miejscu. Opowiem wam, znaczy no, opowiedziałam w poprzednich wejściach, co się dokładnie stało i wspólnie się zastanowimy, jak temu zaradzić, bo, bo ja kiedyś mogę po prostu nie zdążyć. Słuchajcie, chciałam wam teraz pokazać tak w miarę bezpiecznym miejscu, co, o co mi chodzi, co ten Piotruś wyprawia. No, jak widzieliście, nie spodobało mu się, jak postawił nogi i wrócił się i zobaczcie, wrócił prawie na ulicę. Dobra, zaraz o tym pogadamy. Dobrze, słuchajcie kochani, my już jesteśmy w domu, właśnie sobie zjedliśmy deserek, deserek bez obiadu. Yy, Miało być całkiem inaczej, powiem wam szczerze, chciałam was zabrać w miejsce, w które ja też chciałam bardzo, bardzo pojechać, do salonu z rzeczami folklorystycznymi. Gdyż takie, takie, taki wystrój wnętrz folklorystycz-, folklorystyczny mi się bardzo podoba. Zobaczcie, jaki udało mi się kupić niedrogo obrus na, na stół. Strasznie mi się w ogóle to dziwnie mówi, słuchajcie, bo mogłam dzisiaj naprawdę mieć niezłą tra- tragedię. Ale zobaczcie sobie ten obrus i zaraz powiem wam, co, co dalej. Piękny obrus, prawda? No ale co, nie, nie będzie mnie ten obrus dzisiaj cieszył, jak moje dziecko takie sytuacje robi, jak robi właśnie z tym, yy, z tym cofaniem się podczas, yy, podczas chodu do przodu. On tak zrobił właśnie przy rondzie O N Z na, kruch, na, na bardzo ruchliwym rondzie. Yy, postanowił, yy, to znaczy to było przed rondem, ale to było przejście na pieszych, więc yy, przejście tak, tak czy siak. Postanowił wyrwać mi się z, ca-, z całej siły. Ja nie, nie, nie spodziewałam się, że on coś takiego zrobi. Wyrwał mi się w momencie, kiedy yy, w, w, schodziliśmy z pasów. Schodziliśmy z pasów, tak, wyrwał się i poleciał z powrotem na tą ulicę, a ja biegiem za nim i szarpnęłam go za koszulkę i do siebie przyciągnęłam. Samochody jechały, słuchajcie, te samochody by nie wyhamowały, nawet nie ma takiej opcji. Ale instynkt zrobił swoje, macierzyński. Yy, byłam szybsza od niego, więc no, dobrze się skończyło, ale mogło się skończyć bardzo źle. Yy, dajcie mi teraz jego oporządzić, bo yy, bo jest, bo no po prostu muszę tam coś przy nim zrobić i jeszcze zwrócę Wam uwagę na coś. Jak dojeżdżałam do, do, do domu, do, miejsc, do miejscowości, gdzie mieszkamy, no to przy paczkomacie byłam taka trochę zadowolona. Słuchajcie, ja przy autyzmie nie mogę pokazywać negatywnych emocji. Nie mogę. Zaraz po, pogadamy, bo moja mama dzwoni. Usiadłam sobie tak w ustronnym miejscu, żeby Piotr tego nie słyszał, co ja mówię, bo on wali głową, kiedy ja o nim mówię źle. A ja nie mówię przecież źle, tylko no po prostu on uważa, że ja o nim mówię. No, no bo tak, no bo je, no, o nim mówię, yy, ale to wszystko jest w dobrej wierze. Yy, I on nie lubi tego, jak się przy nim o nim mówi, więc będę mówiła trochę ciszej. Yy, w poprzednim wejściu wam mówiłam, że yy, nie mogę yy, pokazywać złych emocji przy Piotrku. Absolutnie. Bo on to strasznie wyczuwa. On jak się przewrócił, yy, no to płakał, to wiadomo, to, no to była przykra sytuacja, po prostu się dziecko przewróciło, trochę go kolanka bolały, więc płakał. Ale po tym, jak kiedy ja się bardzo zdenerwowałam, jak on mi się wyrwał na, te, na tą ulicę, słuchajcie, aż się płakać chce, to on strasznie płakał, bo ja pokazałam nerwy i on zaczął się bić po głowie. Ja się cała trzęsłam, tam się ludzie w ogóle zbiegli do nas i, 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 i pytali się, czy wszystko jest w porządku. No nie mogłam tych, tych emocji nie pokazać, po prostu się wystraszyłam, bo on zrobił tak na, nagle, ni stąd, ni zowąd, ale, ale ja też byłam szybka, byłam szybsza od niego. Dzięki, dzięki Bogu dobrze się skończyło, nic się nie stało. On, on popłakał, ja się cała trzęsłam przez całą drogę w sam autobusie później. Duchowo się trzęsłam, no i po prostu no się trzęsłam, mimo tego, że na nagraniach ja się uśmiecham. Yy, dlatego, że słuchajcie, nie mogę pokazywać złych emocji, nie wolno, przy autyzmie nie wolno, bo ten dzieciak strasznie czuje. I ja, u mnie bardzo często jest tak, że mi się w głowie coś kiełbi takiego bardzo nerwowego, że po prostu aż cała się trzęsę, ale buzię muszę mieć tak, bo obok siedzi autysta. Dziecko z, z wyostrzonymi zmysłami, więc dobra mina do złej gry. Dobrze się skończyło, słuchajcie. I teraz tak. Znalazłam wyniki badań tego, tego badania, które robiliśmy kiedyś tam. Zaraz Wam pokażę. Pójdę po te wyniki, ok, i sobie omówimy. Na wstępie rozmowy o badaniach Piotrka chciałabym Wam pokazać dziesięcioletnie życie w moich rękach. Ten cały segregator to są wszystkie badania Piotrka. Od ciąży po dzień dzisiejszy. Masakra, ile tego jest, jakie to jest ciężkie. Ale okej, zaczynamy.
O Boże, a wyciągnąć to? Poszło. Yy. O, akurat tutaj mi się pokazała karta zleceń od lekarza Dan, yy, więc Wam opowiem przy okazji, yy, na samym końcu, yy, jak my prowadziliśmy tego Piotrka. Ale zacznijmy od wyników badań. Mam nadzieję, że są. Są, proszę. Dobrze, ja teraz to wejście skończę, bo pokażę to na stole, żeby leżało. No i pogadamy już na pewno. Ani tutaj mamy pierwszą kartkę, to jest obecność metali ciężkich. Słuchajcie, podejmowałam z tym walkę. Naprawdę podejmowałam, ale zawsze to wracało jak bumerang, więc no, dałam sobie z tym spokój. Nie robiliśmy mu chelatacji, po prostu nie chcie, już, nie, już na tyle lat, na tyle ciężkiej pracy, co to dziecko włożyło, daliśmy sobie naprawdę spokój z metalami, ale tutaj mamy nietolerancje pokarmowe. I tu Wam powiem teraz, przysiągając pod Bogiem, że ja tak weszłam w, w, w zdrowe żywienie, że ja <laughs> po prostu mi to z głowy wyleciało, czy to dieta, czy to, czy to, czy to co to. No dla nas to jest po prostu normalne. Jemy zdrowo, przysięgam. Ja też jem zdrowo. Teraz schodzimy z pszenicy i bardzo dobrze nam to idzie, powiem szczerze. Wcale nie tęsknimy za, za pszenicą. Yy, tutaj patrzcie, Piotr ma... Yy, tu wszystko jest... O, yy, nie, nie pamiętam, yy, co to jest to. Yy, casein, cheese, goat milk. Yy, pewnie mleczne produkty. Nie je takich rzeczy ten dzieciak. To są, to są chyba te, te yy, ojejku, jakby to powiedzieć, yy, mleczne kanapki. On tego nienawidzi. Yy, to, no to tutaj widać w tej rubryce, że wszystko jest ponad normę, więc no, on i tak tego nie je, więc tym się nie zajmujemy. Tutaj zobaczcie, mieści się we wszystkim w normie. W owocach i, i w ogóle. Ale on też owoców nie lubi. Nie wszystkie lubi, powiem Wam szczerze. Nie wszystkie, po prostu. Z, zje jabłko, gruszkę, bananów nienawidzi, więc ja z tym problemu nie mam. Powiem szczerze. I tutaj chciałabym zerknąć, zwrócić uwagę na to, co się tu dzieje. No, no powiem szczerze, w granicach normy są te, te, te wyniki, ale to jest robione pięć lat temu. Tak? Jeszcze sobie przypomnę, czy na pewno pięć lat temu. Chyba tak, no.
I od tego czasu, słuchajcie, ja weszłam, weszłam z nim w takie, yy, takie, zresztą nawet nie od tego czasu, ja to wcześniej, o, pięć lat temu, tak, czwarty, czwartego maj dwa tysiące siedemnastego. Ja wcześniej już mu gotowałam sama i ja gotowałam mu zdrowo, bo ja nienawidzę produktów y, przetworzonych, nienawidzę produktów y, gotowych. No po prostu ja uwielbiam siedzieć w kuchni, uwielbiam tworzyć. I ja uwielbiam zamienniki. Pszenicę zamieniłam teraz na otręby. O niebo lepsze. Górskie otręby. Do panierki, jeżeli nam się zdarza panierkę zrobić, chociaż panierki to nie pamiętam, kiedy żeśmy ostatni raz jedli, bo nie lubimy, no my, my, my gotujemy mięso. Patrzcie, co się tutaj dzieje. No jest wszystko w granicach normy tutaj, o. E, nie, tutaj Candida była podwyższona, ale z Candidą też walczyliśmy. Więc y, luz, y, nie wiem jak, na jakiej etapie jest teraz Candida, bo to też wraca jak bumerang. Y, no ale myślę, że zbadamy mu Candidę w, w laboratorium. A wiecie, w jakim laboratorium my badamy? Zwierzęcym. U, u weterynarza. Najlepiej tak jest. W Warszawie jest takie laboratorium, które, które takie badania robi. No i tutaj nie, nie pamiętam, co to dokładnie jest, ale Wam y, przybliżę. Nie wiem, o co tu chodzi. Ja, nie, ja i mój angielski to jest po prostu dramat. Ja nie znam angielskiego, powiem szczerze. Dobrze, y, słuchajcie, to jest trochę taka prywatna sprawa, te, te wyniki badań. Jest to niby sprzed pięciu lat, ale no nie bardzo chciałam tak opowiadać o tym wnikliwie. Ale jeszcze, co mogę Wam powiedzieć? Yy, zwrócimy uwagę teraz na wytyczne lekarza, z, więc ja się pokażę, spróbuję się pokazać. Jestem, nie wiem, nie, nie miejcie do mnie zastrzeżeń, jak będzie telewizor, znaczy telefon machał, będzie nierówny obraz, bo ja chcę to zrobić w jednym wejściu po prostu. Więc teraz przeczytam Wam kartę zaleceń. I my się tego trzymaliśmy, powiem szczerze. I tak sobie patrzę na tą kartę zaleceń, wiecie co? I chyba do tego wrócimy. Nie ma co, nie ma co tutaj nie wracać. Jeżeli, mam, jeżeli mamy zdrowe żywienie, to i karta zaleceń będzie też prowadzona dalej. Patrzcie, to, co tutaj się dzieje. Piotruś przyjmował Vivomix. To był, to był, Boże, co to jest ten Vivomix? Probiotyk na wypróżnianie, na wypróżnianie się. Teraz Piotruś nie ma problemów z wypróżnianiem, ale, ale Vivomix był brany. Children Multivitamin, trzy kapsułki dziennie. Myśmy brali Children D H A Baby, bardzo to polecam i wrócimy do tego.
Yy, Citrosept, też nie pamiętam na co lekarz, yy, no ale w każdym razie wszystko było brane z tej listy. Ja teraz będę się zwracać do lekarza jeszcze raz, znaczy nie do tej lekarki akurat, yy, ale poproszę Was o opinię i o pomoc, żebyście pomogli mi wybrać takiego lekarza, który poprowadzi dalej, yy, dalej suplementację, suple-, suplementację yy, dobrymi, yy, naprawdę zdrowymi, yy, Boże, tracę, słuchajcie, pamięć. Tracę pamięć i wysłowić mi się jest bardzo ciężko. Suplementami po prostu, y, witaminami, o. Poproszę Was o pomoc, co? Y, jak znacie takiego lekarza z Warszawy, dawajcie mi znać. Kochani, y, to jest na tyle tego leczenia biomedycznego, chociaż spróbuję się pokazać teraz. Nie. Y, dobra, no to wejście skończymy, jeszcze, jeszcze ja Wam opowiem. O, przyszedł, przyszedł Piotruś. Piotruś musi się uspokoić nakrętkami. Słuchajcie, teraz ja Wam coś opowiem. Dlaczego to u mnie trochę tak było też chaotycznie z tym, z tym leczeniem i mi pomagali lekarze i terapeuci mi i wszyscy, którzy gdzie z tym dzieckiem byłam, to, to pracownicy się od razu, to znaczy od razu się kapowali, że ja nie wszystko po prostu rozumiem, bo przy, przy terapii autyzmu jest od cholery dokumentów, to wy rodzice wiecie. Jezus Maria, najgorszy koszmar to jest wtedy, kiedy na miesiąc przed trzeba składać dokumenty o orzeczeniu o pełnosprawności. To jest koszmar. Yy, przy autyzmie, jak dziecko jest małe, to się chodzi od lekarza do lekarza, od specjalisty do specjalisty, od rehabilitacji do rehabilitacji. Nie mówcie mi, że tak nie jest, bo tak jest. Ja to wszystko ogarniałam sama. Nikt mi nie pomagał. Nikt. I zresztą nawet ja nie chciałam, żeby mi, kto, żeby mi mąż pomagał, bo on mnie denerwuje, ten chłop. No, znaczy, kocham go, no kocham, tak, kocham, przysięgam. Ale no po prostu ja jestem tego zdania, niech mi on przynosi pieniądze, żebyśmy mieli z czego żyć, a ja się zajmę dzieckiem, bo, yy, bo mój mąż jest taki, że on nie zrobi tego tak wnikliwie jak ja. Yy. No i teraz Wam coś powiem, co yy, może być trochę dziwne, ale ja u siebie też podejrzewam autyzm i nie tylko ja. Lekarz genetyk, który nam robił badanie W E S, też się zapytał, czy pani ma autyzm, czy pani ma jakieś coś ze spektrum autyzmu. A ja się go pytam, a po czym pan to twierdzi?
A, bo wie pani, bo genowo jest pani bardzo podobna do syna. Genetycznie. Z perspektywy czasu ja sobie myślę od kilku lat, że ja mam coś z autyzmu. Ja sobie siebie przypominam, jak byłam małą dziewczynką, jak byłam nastolatką, to ja wiecznie było ze mną tak, że ja byłam odseparowana, wiecie, ja nie, ja nie chciałam mieć zna- znajomych takich, yy, tak po prostu jakichś relacji nawiązywać, po prostu mnie to nie interesowało. Ja w szkole byłam sama, w klasie byłam sama. Ja chodziłam swoimi ścieżkami, nie nawiązywałam żadnych tam znajomości. Yy, nawet jak się jakąś znajomość nawiązało, to, no to tak starałam się na krótko. Nie chciałam po prostu wchodzić w jakieś relacje. Ja się słabo uczyłam z matematyki, do tej pory tej matmy nienawidzę. Nie rozumiałam po prostu, nie rozumiałam matmy nic a nic, nie wiem dlaczego, no tak po prostu ten, ten mój typ tak ma, ja matmy nie rozumiałam do tej pory, jej nienawidzę, nie rozumiem i dobrze mi się z tym żyje. Yy, jeszcze chciałabym wam powiedzieć taką rzecz. Mnie nie interesuje to, co się dzieje na świecie, nie interesuje mnie telewizja, nie interesują mnie filmy. Ludzie oglądają jakieś Netflixy, jakieś tam yy, cudawianki. Ja tego w życiu na oczy nie widziałam. Yy, wy widzieliście jakiś film Joe Black, teraz był w sobotę chyba w telewizji. On podobno ma dwadzieścia parę lat. Wiecie, że ja go nigdy nie widziałam? Nie interesują mnie takie rzeczy. Czy ja jestem jakaś inna? Czy jestem dziwna? No co mam, no co mam się siłą zmusić? Nie widziałam jakiegoś tam Pretty Woman. Jest taka blondyna, słuchajcie, która w ogóle nie widziała nigdy w życiu Pretty Woman. To ja. No nie interesuje mnie to. Nie interesuje mnie telewizja w ogóle. Ze mną nie pogadacie na temat, co się teraz dzieje na świecie, bo ja nie wiem. Nie jestem dziwna, słuchajcie, kurde, no to po prostu tak mam, no. Ja się czuję lepiej, jak ja mam powłączane media, znaczy telewizję. Ja owszem, korzystam z internetu, bardzo często korzystam. Widzicie to zresztą, że jestem, jestem aktywna w internecie, ale ja wolę czytać książkę, ja kocham książki. No tyle razy wam opowiadałam o tym, że ile ja książek w życiu przeczytałam. Ja wolę sobie pójść na spacer, popatrzeć na, na otoczenie, z ludźmi porozmawiać. Teraz, teraz uwielbiam nawiązywać kontakty. To nie to, co kiedyś. Ja kiedyś to po prostu tego nienawidziłam. Znaczy nie to, że nienawidziłam, ale ja się po prostu bałam. Ja się strasznie peszyłam. A dzisiaj ja wolę z kimś porozmawiać oko w oko. Jak y, przeżywać to, co pokazuje telewizja, a telewizja jest teraz strasznie zakłamana. I ja wolę z kimś porozmawiać, ja wolę wam otworzyć drzwi. No teraz, o, nawet są teraz otwarte. Zaprosić mnie, was do mojego autystycznego świata.
i mieć z wami kontakt, niż przeżywać to, co się dzieje dookoła. Ja i mój syn, my najlepiej się tak czujemy ze sobą po prostu. Tak jak żyjemy, tak jest nam, do-, nam dobrze. Nikomu nigdy wcześniej tego publicznie nie mówiłam, że podejrzewam u siebie autyzm, ale dzisiaj wam mówię, bo was zaprosiłam do swojego życia autystycznego, do życia mojego syna. Słuchajcie, jeszcze nie wiem, czy coś jeszcze mam do powiedzenia na temat tego leczenia biomedycznego u Piotrka, yy, które było. No, przede wszystkim yy, pomóżcie mi znaleźć odpowiedniego lekarza. Nie takiego lekarza, który bierze yy, pieniądze straszne, straszne sumy za wizytę, za wypisanie recepty. Boże, jak ja się dowiaduję, co teraz ci lekarze, rzekomi specjaliści robią z tymi, z tymi rodzicami tych dzieci autystycznych, no to to jest po prostu zbrodnia, no. Dlatego chcę lekarza z powołania. Chcę lekarza, który, który spojrzy trzeźwo okiem na mojego Piotrka. Pomóżcie, jak, jak coś wiecie, ok? Dziękuję Wam za dzisiejszego vloga, za to, że byliście ze mną. Dziękuję Wam za telefony. Nie, nie zmieniło się nic. Dzwonicie, piszecie. Bardzo Wam za to dziękuję. Jeżeli mogę Was prosić o coś, to, to wspierajmy się nawzajem, co? Nie, nie, proszę Was o nie negowanie tych moich decyzji, jakie ja w życiu podjęłam, bo to są moje decyzje, ja wiem, co ja robię. Ja też jestem nadzorowana przez szkołę Piotrka. O, oczywiście. Przez, przez, przez ośrodek pedagog, pedagogiczno-specjalny. Nie wiem, czy ja dobrze mówię, nie wiem. Te panie też mi bardzo pomagają. Ja mam nadzór nad sobą wyższy. To nie jest tak, że ja błądzę. Jeżeli ja czegoś nie wiem, to dzwonię do nauczycielek Piotrka. Wspaniałe kobiety. Wspaniałe! Słuchajcie. I przysięgam, nie, nie zaniedbałam Piotrusia. Nigdy go nie zaniedbam. A z wami jest mi raźniej, kochane. Kochani rodzice dzieci niepełnosprawnych. Bo mam tu, mam rodziców, ojca, matki, całe rodziny. Jesteście cudowni po prostu. Dziękuję wam za wszystko, kochani. Bądźcie razem ze mną w tym wszystkim i wspierajmy się nawzajem. Pa, pa!